Na własne życzenie znów zostajesz sam. Popełniłeś błędy, w których trwale trwasz, ale ciężko ci z nimi stanąć twarzą w twarz. Nie zrobiłeś nic, dlatego hardcore masz. Niepewni ci, co na co dzień karmią strach. Czyli ja o życiu wiem niewiele, a byłem mądry, śmiejąc się z ciebie tam, gdy wspinałeś się na kolejny szczebel. Fakt, to uczy pokory, gdzie ja zmierzam, nie wiem sam. Rzadko komu zwierzam się, jakbym sekret miał. Nie lubię się otwierać, chyba zdechnę w drzwiach. Wyjdź do ludzi, weź się w garść, tak rzeknie świat. Prędzej weźmie i przybije deskę w kark. Patrząc na to wszystko, bije serce w spak. Pretensje mogę mieć do siebie, no a jak? Bo przyczyny tego stanu już wiele znam. Przyczyn tego stanu wiele znam.
Wiele znam.
Wiele, wiele znam.
Wiele znam. Wiele znam. Wiele znam.
Wciąż latuję tak jak Ikar.
Wiele znam. Wiele znam.
Już nie wiem. Już nie wiem sam, jaką ruszyć drogą. Kręcę w kółko się, mi nie służy rondo. Wciąż się oszukiwać i kluczyć na okrągło. Wiem, powtarzam się, mnie nie uczy los, bo nie wyciągam błędów z lekcji duży głąbco. Miałem iść pod prąd, złapał skurcz, gdy mnie kopnął. Wyłącz system, zobacz, do czego służy okno. Wyłącz głowę, a serce się nie wzruszy mocno. Od natłoku informacji już się kruszysz, ochłoń. Już nie pamiętasz, jak brzmi strumyk nocą. Uśmiechnięte tłumy, obok, a ty smutny oldboy. Mówisz, nie pasuje tu jak kluczyk, och no. Nie otwieram żadnych drzwi, bo czuję się tu obco. Jestem kroplą, co po szybie spływa wolno. Rozpadam się na części, nie dasz rady objąć, ale uniosę się z pomocą pary w obłok. Wciąż latuję tak jak Ikar, by się nieba chwytać. Gdy upadam, widać pełno błędów, grzechów i kar. Dlatego daj mi siłę, by przy krzyżu wytrwać. Póki sam się silę, to do ciebie tracę dystans. I mam lipę, bo grzech zabiera mi twą przystań.
A, mi twą przystań.